Witam wszystkich. Kolejny dzień. Zaktualizujemy, jak to wygląda u nas aktualnie. Aktualnie co my tutaj mamy? Mamy dzisiaj dwudziestego pierwszego kwietnia. Pogoda piękna, o, oprócz tego wiatru. I prezentujemy naszą młodzież. Nasza młodzież już odsadzona. Czeka sobie, aż zostanie wypuszczona. Na razie spokojnie. Dopiero dzisiaj pierwszy raz otwart-, otwarte mają drzwi. Do tej pory były pozamykane, bo tam kilka młodzików ktoś sobie wziął. E, jeszcze po jedne może ktoś przyjedzie, ale to kolega jeden. Ale on akurat chciał sobie wziąć coś do rozpłodu, więc, więc to akurat nie będzie przeszkadzało, nie będzie ich oblatywał, więc nie przeszkadza, że będą otwarte. I co my tu mamy? E, aktualnie młodzików jest, jak widać, całkiem sporo. Tak, tutaj nie sprzątam. E, u młodych sprzątam tak raz w miesiącu, jak zaczyna mi przeszkadzać po prostu, e, że jest tego za dużo. Pozwalam im, żeby sobie tam własną odporność same nabrały. Mm, jeszcze nie miały nawet kąpieli, a widać, że bardzo, bardzo by tego chciały. Karmione są tak głównie raz dziennie. Od tego roku będę to próbował i widzę, że na razie to fajnie wygląda. E, karmione są raz dziennie, gdzieś około południa. Wtedy to zostaje, wieczorem ewentualnie troszkę dosypuję jeszcze ze względu na to, że kilka jest przywiezionych dopiero wczoraj. Tata mi przywiózł wczoraj z rozpłodu e, sporą grupę, więc, e, więc dla nich to jeszcze pozwalam, ale będę się starał je karmić raz, gdzieś tak koło, koło południa. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Na razie widzę, że jeżeli troszkę się faktycznie przegłodzą, to naprawdę fajnie to wygląda. Ech, tu już sobie wylegują się, odpoczywają i do tego nowego miejsca się aklimatyzują. Naprawdę dobrze to wygląda w tym roku. Żaden nie był przytknięty do pojnika. E, po prostu postawiony jest pojnik w miejscu, gdzie, e, no, gdzie najczęściej przebywają i same się uczą jedne od drugich. Wczoraj jeszcze zamontowaliśmy nową wolierę dla nich, więc będą miały jeszcze tam możliwość, żeby sobie wyjść. Tak to mniej więcej wygląda na chwilę obecną tu w środku. I już zobaczymy jak na zewnątrz. Mam nadzieję, że nie będzie bardzo wiało. Ta wolierka przednia, mała też jest i jest nowa. No, nowa jest duża. Eee, tu mamy drzwiczki. Tu będzie wstawiana im kąpiel. Jest to, mówię, jest duża też po to, aby nie, jak będą się kąpać, żeby ta woda nie, nie wychlapywała się do środka. Tak to wygląda tutaj. Puszczane będą później tutaj górą. E, przez to też szybko się będą uczyły, żeby wchodzić tutaj przez, e, przez otwory, przez luki do środka. Wyjście stąd, zeskakują na, e, na klapę tutaj, na, na, ten, na, na tą deskę i stąd już łatwiej mają się nauczyć. Dużo, dużo światła. E, tu u młodych raczej staram się, żeby było tego jak najwięcej na początku. Nie zamknąłem. A co u, u gołębi dorosłych? Przechodzimy do dorosłych. Wieje. U dorosłych jeszcze dzisiaj nie było sprzątane. Przez to już jest, no, jest sytuacja jaka jest. Na loty aktualnie nie mamy co liczyć. No mam nadzieję, że to się coś zmieni, bo, bo faktycznie jest tej starszyzny trochę i fajnie byłoby je przetestować, żeby one się troszeczkę przeleciały w tym roku. Eee... No szkoda, szkoda by było. Eee, pozwoliłem im znieść drugie jajka, siedzą na drugich jajkach. Prawdopodobnie nawet pozwolę im wychować jeszcze po jednym młodym. No wszystko przez to, że no nie wszystkie będą prawdopodobnie te, które zniosły później. Może dostaną jakiegoś dużego młodego, żeby go tylko sobie wykarmić. No niestety, taka sytuacja wynikła i troszeczkę jest to inaczej robione. Ptaki są już dwa razy dziennie oblatywane. Wtedy, gdy, gdy samice, raz samce. Karma, yy, fakt faktem, że zostaje. Jest robiona tak, że faktycznie jeszcze zostaje troszeczkę w karmiku. Ale już otworzyłem karmę Jerry, więc zaczynają troszeczkę mieć tej karmy lotowej. Zapoznawać się z nią. Suplementacja, wiadomo, yy, standardowo. Yy, na razie żadnych preparatów lotowych nie używam, bo na razie nie ma, wiadomo, potrzeby. I mam nadzieję, że, że będą jeszcze używane w tym roku. Ale to mówię, to już nie od nas zależy, wszystko trzeba będzie cierpliwie poczekać. Eee, aczkolwiek, no nie ukrywam, jeżeli może zacznie się to za miesiąc, daj, miejmy nadzieję. Eee, wczoraj e, miały pierwszą wywózkę. Pierwsze były samczyki, taka krót, krótki taki rozruch. Około domu już ładnie się zachowują, więc wczoraj były pierwszy raz na piętnaście kilometrów. Rano samczyki przyleciały równo ze mną. Później były samiczki w południe, no i była lekka wtopa, ale to mówię, prawdopodobnie już widzieć widziałem na, na odejściu, że nie bardzo chciały, bardzo gdzieś bujały na boki i podejrzewam, że coś je spotkało zaraz na starcie.
bo przylatywały po, po jednym, po dwie, za chwilę jakaś grupka. Wszystko z kierunku, ale w grupach. I mamy pierwsze straty. Dwóch samic nie ma od samego początku. Zaraz na początku, bo praktycznie zeszły się w dwadzieścia minut te, które są, a dwóch samiczek brak. I to jednej, jednej właśnie szpaczki i, i jednej tutaj partnerki tego, tego nakrapianego. No on już nawet, nawet zszedł z jajka, nie, z jajek nie chce siedzieć. Jego wybór. Yy, więc, więc selekcja się robi już sama, nawet na takim krótkim kilometrażu. No, dwie roczne samice. Jeszcze tam mówię, liczę, że może któraś dotrze, no ale jeżeli nie, no to na tym to niestety polega. Yy... Dystans był śmieszny, dystans był malutki. Mówię, prawdopodobnie coś je spotkało, no ale to na tym niestety polega. To nasze lotowanie i nasze zabawy. A myślę, że mówię, pora już jest taka, już mamy, wczoraj mieliśmy dwudziestego kwietnia, więc jak najbardziej pora jest taka, że, że można zacząć się nimi bawić. Zwłaszcza, że mam możliwość, żeby je, żeby je wywieźć, pomimo tych czasów i jakichś tam zakazów. I teraz mówię, na pewno te treningi nie będą jakieś regularne, będę sobie je wywoził może raz w tygodniu, dwa razy w tygodniu. Teraz myślę, jeżeli będzie pogoda pozwoli, to może około piątku e, zrobię podobnie, że, że po prostu z rana pójdą samce, bo samice siedzą na jajkach, w koło południa pójdą samice. Krótkie dystanse, tak żeby tylko przypomniały sobie, na czym to polega. Nie chciałem ich rozdzielać wcześniej, żeby nie były na, na obiegówce czy, czy tyle czasu, bo to wiadomo, że wiadomo, że to tylko może później powodować parowanie niepotrzebne u samic. No ale teraz, jeżeli te młode się, się polęgną, to już przejdą na obieg i przejdą już na, na klasycznego wdowca. Ja mówię, klasycznego, wiadomo, na, na wdowieństwo totalne, ale przejdą na wdowieństwo. Wystarczy. Ja mówię, jeżeli chodzi o lęgi, nie preferuję tego, żadna gniazdówka, dla mnie to jest naprawdę nic przyjemnego. No ale aktualnie jeszcze i tak mają, mają jeszcze labę, mogą sobie odpoczywać. Nie ma żadnych y, treningów na siłę, żadnych wymuszanych treningów, czy jakiegoś tam y, podganiania je, żeby latały, nie wiem, godzinę. Na razie i tak mają labę i, i wydłużone wakacje, albo okres przygotowawczy, jakby to można było nazwać. Ptaszki w zdrowiu, myślę, że nie jest najgorzej. Mm, nic, żadnych, żadnych objawów niepokojących nie ma.
Spokojnie sobie odpoczywają, wysiadują drugie jajka. Lotek żadnych nie zrzuciły. Yy, mimo to, że już tam mówię, już tam wiem, że chyba jakieś młode pierwsze są, tam jest bodajże pierwszy młody. Samicę wczoraj wywoziłem, yy, żadna nie upuściła ani jednej lotki na razie, więc, więc też dobrze. Miejmy nadzieję, że się to tak utrzyma. Też dlatego właśnie chcę zacząć, yy, zacząć te treningi chociaż raz w tygodniu. Może, może je to też spowolni, żeby nie zaczęły puszczać. A nuż widelec uda się jakieś loty zorganizować w tym roku i chociaż w niewielkim stopniu je przetestować. Zobaczymy. Tak więc tak to na razie wygląda. Taki fajne w zdrowiu. Oby tak dalej. Bawimy się i czekamy. Czekamy, jak to się rozwinie i, i obyśmy mieli możliwość, e, żeby zacząć się nich, nimi troszkę bawić w tym roku i, i troszkę polatać. Młode, młode szykujemy, młode przygotowujemy. E, I oby tak dalej. Młode, mówię, bardzo spokojnie prowadzone. Tylko na podstawie, no wiadomo, zakwaszacz to u mnie jest podstawa, zakwaszacz mają dzień w dzień. Jeżeli mają coś innego, na przykład dzisiaj sedochol, e, też są z tym zapoznawane od początku, więc sedochol mają dzisiaj rano, później w popołudniu będzie zmienione już na, z powrotem na zakwaszacz. Ten zakwaszacz będzie codziennie. Jeszcze na razie na karmę bardzo mało im podaję. Mm, dopiero zacznę, jak tak mówię, naprawdę wszystkie zaczną fajnie jeść, to wtedy co trzeci, co drugi dzień na przemian coś będą dostawać, czy jakiś probiok, e, czy będą dostawać jakieś drożdże, czy, czy na pewno mm, teraz mi aż wyleciało z głowy. No, standardowo. W trakcie, w trakcie nazwa, nazwa wyleciała, ale zaraz mi się przypomni. Yy, Mówię, nic, nic specjalnego u nich nie stosuję. Szczepić jeszcze też nie były szczepione, będą szczepione, jak już będą odsadzone, tak w miarę wszystkie. Yy, I, i wtedy dopiero będziemy, będziemy się zastanawiać. Na razie mówię, oblotów młodych dopóki jeszcze są takie wietrzne dni, na pewno nie, nie, nie będę teraz ich otwierał. Jak przestanie wiać, wtedy będziemy mogli myśleć tutaj o jakimś, o jakichś pierwszych, o jakimś pierwszym otworzeniu ich, żeby sobie wyszły, pospacerowały. Mają jeszcze na to czas. Tam dopiero jeden, widzę, chyba lotkę zrzucił, więc na razie to są jeszcze takie dzieciaczki. Mają na wszystko czas.
I to tyle. Nie będę zanudzał. Tak to wygląda mniej więcej teraz. Jak będziemy zaczynać je otwierać, będziemy zaczynać e, powoli je oblatywać. Wtedy pokażę, nagram, jak to wygląda. Czy może jakiś trening nagramy, jakby był jakiś dłuższy i, i już może byłoby coś wiadomo, co z tymi naszymi lotami. No oby coś, oby coś ruszyło. Miejmy nadzieję, że, że ten wirus odpuści, a, a to umożli-, umożliwi nam naszą zabawę. Dzięki wielkie. Zostawcie łapkę, bo to na pewno bardziej mobilizuje do, do dalszego nagrywania, do dalszego pokazywania, jak to u mnie wygląda. Zostawcie łapkę, za-, zalajkujcie, zostawcie suba. Dzięki wielkie, pozdrawiam. Trzymajcie się.